Naprawdę prawdziwy zapach i smak świąt wielkanocnych. Dzień dobry, posmakuj. Z tej strony Paweł Dobrzański z kanału Posmakuj Polski. Dzisiaj pokażę Tobie, jak przygotować wielkanocny barszcz biały na totalnym wypasie. Zostań i oglądaj do końca. Pamiętaj, aby koniecznie zasubskrybować mój kanał. Kochani, święta wielkanocne zbliżają się wielkimi krokami. Kochamy zupy. Dzisiaj pokażę, jak zrobić barszcz biały wielkanocny, taki na wypasie. Oglądajcie. Przygotuję biały barszcz na bazie wywaru wołowego. Mocny, treściwy wywar. Zacznę od podsmażenia boczku i cebuli. Wywar jest już gotowy. Do niego włożę białą, surową kiełbasę, którą ponakuwam widelcem i ona sobie tam będzie pracowała, a tutaj będę w trakcie podsmażał dodatkowe składniki. Na suchą patelnię, już rozgrzaną, dodam boczek, następnie dołożę cebulę, a kiełbaskę białą, surową nakłuję widelcem i wrzucę do bulionu. Kiełbasa będzie na bardzo wolnym, tylko takim mrugającym bulionie się podgotowywała, a ja w międzyczasie będę przygotowywał pozostałe składniki. Barszcz biały jest bardzo zbliżony do tradycyjnego żurku, niemniej jednak tutaj zakwas zrobiony jest na mące pszennej i jest mniej pewnie kwaskowy, więc on nie będzie aż tak bardzo kwaśny jak żurek. Forma podania tak naprawdę zależy od Was. Ja zrobię z jajkiem, z białą kiełbasą, z boczkiem i z pire ziemniaczanym. Wy, jeśli chcecie na przykład zrobić formę wegetariańską, zrobicie na bulionie warzywnym i zrobicie sobie z pire ziemniaczanym, na przykład z chrzanem. Dobra, dodaję boczek. Podsmażam i za chwilę dodam cebulę. Do bulionu dodaję surową białą kiełbasę i gotuję tak naprawdę 10 minut bardzo powoli, po to, żeby ona też nie była jakoś tam bardzo, bardzo sucha. Ruszam od czasu do czasu stosunkowo często po to, żeby te sklejone kawałki boczku, paski, żeby mi się też porozklejały, żeby one były każdy jeden z osobna, żeby był obsmażony. Przygotowałem sobie również grzyby, troszkę grzybów suszonych dla smaku, dla aromatu. Namoczyłem już, podgotowałem delikatnie i pokroiłem w paski. Dodaję pokrojoną cebulkę w kosteczkę. Dobra, to mi w zupełności wystarczy. Dodam troszkę oleju, dlatego że ten boczek naprawdę był bardzo chudy, bardzo niewiele. Jeśli będziecie mieli oczywiście tłustszy boczek, to nie musicie dodawać oleju. Boczek z cebulką podsmażony, dorzucę grzybki namoczone, pokrojone i dorzucę też marchewkę. Marchewka starta na grubych oczkach, surowa, dla smaku, dla koloru, dla takiej lekkiej słodkości. Zwróćcie też uwagę, żeby najpierw sobie podsmażyć, delikatnie soterować Boczek, marchewkę i potem najpierw dodać do bulionu, troszeczkę podgotować, dopiero potem dodać zakwas, bo jak wcześniej dacie zakwas i ta marchewka nie będzie jeszcze taka dociągnięta, to ona się już nam nie podgotuje, bo w kwaśnym środowisku warzywa nam się nie gotują. I teraz tak, żeby też ściągnąć na przykład smak z całej tej patelni, dolewam część tego bulionu do patelni. Wszystko delikatnie ściągam, cały smak z patelni i to wyląduje w moim bulionie razem z białą kiełbasą. Bardzo ładnie to wygląda i cudownie pachnie, chyba nie muszę Wam o tym mówić. Co to za gotowanie bez próbowania, nie? Lekko czuć już grzyby. Taki mocny, wyraźny, mięsny smak. Naprawdę bardzo dobry bulion. Mam zakwas, który muszę dobrze rozmieszać, bo tam jest mąka, żeby mi się wszystko dobrze rozprowadziło w bulionie i żeby on też delikatnie zagęścił nam całą zupę. Powoli na gotujący się bulion dolewam zakwas. Mniej więcej możecie przyjąć na litr bulionu 250 ml zakwasu. Widzicie, że delikatnie to wszystko nam się zaciągnęło, zagęściło. Ten barszcz możecie zrobić na borowikach. Ja miałem podgrzybki, więc dałem ich kilka, ale borowiki mają bardziej jaśniejszy kolor, więc będą nawet lepsze, bo i kolorystycznie, i aromatycznie też wzbogacą bardziej ten barszcz biały. Ten barszcz już mi się gotuje kilka minut, mogę go zahartować. Mam przygotowaną śmietanę, doleję trochę, dodam troszkę soli i będę delikatnie rozmieszał i całość z powrotem wróci do barszczu. I teraz mogę już dolewać rozkłóconą śmietanę. Zwróćcie też uwagę, że te zakwasy mają też różną dojrzałość. Im dłużej stoją, to one są bardziej kwaśniejsze, więc spróbujcie, zdegustujcie i stwierdźcie, czy chcecie dać więcej bulionu. Na przykład na 250 ml możecie spokojnie dać 2 litry bulionu. Dodaję chrzan, pół łyżki chrzanu, też spróbujcie, zdegustujcie, żeby on nie był jakoś mocno ostry i mocno kwaśny, bo pamiętajcie, że chrzan też zakwasi Wam barszcz. I na koniec na gotujący się dodam troszkę, dwa ząbki czosnku zsiekanego i pół łyżki majeranku. Podgotowuję tak naprawdę kilka minut, wyciągam smak z majeranku, z czosnku, degustuję, teraz próbuję. Cudownie pachnie, wybija się majeranek i czosnek, ale też taka delikatna kwasowość i smak wędzonego boczku też przechodzi pięknie. Jest naprawdę świetny. Lekko kwaskowy, troszeczkę brakuje mu soli. Dosalam i myślę, że będzie idealny. Nie dodajesz w ogóle pieprzu, dlatego że mamy chrzan, który nam też zaostrzył smak barszczu. Wyjmuję już kiełbaskę.
Przygotuję ją i pokroję w grube plastry. I zajmuję się już teraz wydaniem żurku. Mam puree ziemniaczane z koperkiem, które zostało mi z obiadu. Oczywiście nie czas i nie pora na to, żeby tracić i marnować żywność, więc wykorzystam je do barszczu białego. Robię taki duży kynel, łożę go na środku, dorzucę jajeczko. Kroję kiełbasę. Pięknie wygląda. Grubsze plastry. Do tego dodam białą kiełbasę, tak żebyśmy ją mogli zobaczyć. Moi drodzy, bardzo proszę, tak prezentuje się mój barszcz biały wielkanocny. Napiszcie w komentarzu, jaką Wy zupę przygotowujecie na święta wielkanocne. Życzę Wam mokrego śmigusa, dyngusa i rodzinnych świąt. Wszystkiego dobrego, widzimy się już za tydzień. Cześć, pa!